Cześć. Długo zastanawiałem się, jaką zawartość będzie mieć ten materiał. Chciałbym powiedzieć wam kilka słów o sobie i o swojej historii na YouTube. Kim jestem, co tutaj robię i w sumie dlaczego. Postanowiłem, że zrobimy to w formie punktów, czyli ciekawostek o, o mojej osobie i o Roxie. No właśnie, kim tak naprawdę jest Rox? Roxmb. Zapewne zastanawialiście się, jak powstał mój nick. Wiele z moich widzów snuje pewne teorie, czytałem nawet komentarze, że M B w moim nicku oznacza Minecraft Blow. Nie, to znacznie inna historia. Nick Roxmb powstał w dwa tysiące szóstym roku, tworząc swojego pierwszego e-maila. Rox to gra, w którą uwielbiałem grać w dzieciństwie, a M B to moje inicjały. Michał. Nazwiska wam jednak nie zdradzę. Chociaż niektórzy dociekliwi mogą, mogą go znaleźć. A jeśli kogoś to ciekawi, mam w sumie dwadzieścia jeden lat. Nie kryje się więc za tym żaden szyfr ani skrót, ot taka ciekawostka. Roxmb. I mamy Roxa. Nie jestem pewien, jednak podejrzewam, że jako jeden z nielicznych nie zmieniłem swojego awatara od czasu założenia kanału. Uważam go za pewien swój znak rozpoznawczy, przywiązałem się do niego i w sumie po co go zmieniać? Może kiedyś, jak będzie naprawdę duży powód. W dwa tysiące dziewiątym roku nagrałem film, który miał wylądować w serwisie YouTube. Zgadnijcie z jakiej gry? Właśnie z gry Rox. Nie stało się tak, ponieważ jakość materiału była aż tak słaba, że wstydziłem się go komukolwiek pokazać. Oficjalnie swój pierwszy materiał nagrałem i wrzuciłem na serwis szóstego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku na stary kanał Roxmb. Oryginalnie wrzucony odcinek znajduje się w opisie do tego filmu, więc jeśli ktoś jest chętny, może go teraz nawet obejrzeć. Co ciekawe, nagrałem go kilka dni przed egzaminem gimnazjalnym, ponieważ kompletnie nie chciało mi się uczyć. Bo tak naprawdę, uwierzcie mi, nie ma się na co uczyć. <laughs> Uwierzcie. Łącznie odrzuciłem ponad dwadzieścia osiem materiałów, które nie wydawały mi się na tyle dobre, aby publikować je na kanale. Filmy są wyrenderowane i tak naprawdę gotowe do publikacji, czekają na moim dysku. Ostatni taki materiał odrzuciłem tydzień temu, więc mielibyście co oglądać. Jednak mam pewne zasady i... no cóż, może kiedyś jakieś filmy takie opublikuję, ale tylko w ramach ciekawostek.
Roxmb posiada pełne logo nie tylko z literką R, czyli to, co widzicie w awatarze. Myślę, że zainteresuje to starszych widzów. I swoją drogą pełne logo zostało już kiedyś publikowane i czy pamięta ktoś gdzie? Jeśli nie, zapraszam do materiału w opisie, ale jeśli wiecie, napiszcie komentarz. Inspiracją do nagrywania był mój pierwszy rozbudowany świat w Minecrafcie. Do dwudziestego odcinka pierwszej głównej serii na kanale, czyli M E A, odzwierciedliłem wszystkie projekty właśnie z tego świata. Więc po prostu wybudowałem coś wcześniej i tak naprawdę później to zżynałem z tego mojego pierwszego świata. Swoją drogą do tego czynu pchnął mnie również C T S G, wtedy Minecraft kropka p l, dzięki któremu dowiedziałem się, czym tak naprawdę jest Minecraft i również rozpalił we mnie pewną inspirację. Pochodzę z Kalisza i to właśnie tam powstały wszystkie materiały. Nie wiem skąd jednak, nie wiem czy pisałem to gdzieś w komentarzach, jednak dużo osób o tym wie. Wow, magia. E, aktualnie mieszkam we Wrocławiu, studiując grafikę komputerową zaocznie, więc mam trochę czasu, żeby nagrywać. Grafika komputerowa jest w sumie moją drugą pasją, więc spędzam również na niej bardzo dużo czasu. Grafika, programowanie i YouTube. Programowanie może troszkę mniej. Kurde, całe życie przed kompem, masakra. W komentarzach pojawia się wiele zapytań, czy pokażę twarz. Roxu, pokaż twarz, jak wyglądasz, czemu się nie pokazujesz? Tak, słuchajcie, pokazałem twarz yy, i to nie raz. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, jak wyglądam, zapraszam do opisu. Ciężko robi się filmy o samym sobie, szczerze mówiąc, choć myślę, że to całkiem ciekawy sposób na to, abyście poznali mnie i moją historię na YouTube troszkę dokładniej. Kolejny film z okazji trzystu tysięcy widzów. Słuchajcie, jest on dość krótki, jednak myślę, że całkiem ciekawy dla tych osób, którzy rzeczywiście pragną poznać mnie z troszkę innej strony. Słuchajcie, trzysta tysięcy subskrypcji, napiszcie w komentarzach, czy uczestniczycie cały czas w tym maratonie. Dziś łącznie pojawi się dziewięć filmów, pogrom po prostu. Dzięki za oglądanie, słuchajcie, i do usłyszenia w kolejnym materiale. Nie wiem, szczerze mówiąc, ciężko wymyślało mi się właśnie ciekawostki na swój temat, ale myślę, że jakoś udało mi się to w końcu zrobić. Dobra, słuchajcie, ja już się wam przedstawiłem, napiszcie, jak wy macie na imię, bo czemu nie? Napiszcie w komentarzach. Dobra, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!